Hej, siemanko, nazywam się HEREIAM, witam was w reklamie serwera, tym razem na V2. Dlaczego, że wyszedł fajny serwer na V2, którym serdecznie chciałem polecić. To serwer OLDWORLD X2 z mapą, tak jak widzieliście w tytule, Diemensland na V2 z poprawionymi dropami, parę innych fajnych rzeczy, które powinny wam się teraz pojawiać na ekranie. Jakie są mniej więcej rzeczy fajne na tym serwerze jeszcze, oprócz tego, że jest mapa zajebista, bo z V1, bo mi tam Nudes też osobiście nie odpowiada, ale nie jest zła, nie jest najgorsza, bywały gorsze, które robili deweloperzy. Tu macie rangi do kupienia, VIP jest VIP i naprawdę warto. Macie też linki do Discorda, do grupy Steam, bo też warto się tam dodać, ponieważ są jakieś fajne rzeczy za to. Co na tym serwerze fajnego jest takiego, no to już widzicie na ekranie, to wam się powinno pojawiać już w tej chwili tam. I no co, chciałem zaprosić. Oczywiście mam do rozdania rangi, bo zawsze na jakiś ten, to zawsze proszę, żeby były jakieś rangi do rozdania. Więc tak, mam jednego takiego VIP-a i dwa takie SVIP-y do rozdania. Jak ktoś by chciał, to zostawcie swoje Steam ID 64, będę losował to na live dzisiaj o 20, jak widzicie zaplanowane o 20 live. Kto chce, to niech wbija i po prostu będę losował. Wipe w ogóle w sobotę o godzinie 19, czyli raz w tygodniu o godzinie 19. Możecie sobie grać na tym serwerze przez cały tydzień, ponieważ to jest wipe tylko w sobotę o 19. Dzisiaj też jest wipe, więc zapraszam Was serdecznie. To tyle ode mnie. Wbijajcie na serwer, może ja też wbiję z live'em. Zobaczymy, jak to wyjdzie, czy nie pójdę na jakiś V1. V1 jest strasznie nudzi, więc zobaczymy. Do zobaczenia na serwerze. Elo.